Pysiowe przygody, sezon piąty. Życie poza kamerą. Dobra, wróciliśmy już do tego domu i ja normalnie jestem taka wściekła, że normalnie zaraz tu wybuchnę. Uspokój się. Nie będę się uspokajać. Co ty zrobiłaś? Czemu ty wyważyłaś drzwi? Znaczy mną walnęłaś i wyważyliśmy drzwi w tym, w ten oto sposób. A co cię to obchodzi? Eee, ona jest dziwna. Potwierdzam. Dobra, ja idę leżeć, bo ja zawsze leżę. Dobra, to wchodzimy. Trzeba posprzątać kamery po tym wszystkim, bo normalnie zaraz wybuchnę. Podnosimy. Ej, co jest? Czemu to się nagrywa? No trudno, będzie się nagrywało. Nie, nie będzie się nagrywało. Nie ma takiej opcji. Ale e, dzisiaj są pysiowe przygody. No i co mnie co? E, wcale nie jestem tak blisko pysia. Nie, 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 nic nie widzieliście. Ja idę siedzieć sobie w moim siedzonku. A ja idę do sracza. Nie no, żartuję, to nie jest sracz. Mm, ej, nie podglądać. Dobra. A więc dzisiaj zobaczycie to, co robimy poza kamerą. I może chociaż Tygrysio i Tęcza dowiedzą się, co Mysia robi. Um, tak. Tak, dowiecie się wszystkiego. Co się tak do mnie kleisz? Czego chcesz? No, bo jesteś taka słodka. Bo jesteś taka słodka i w ogóle piękna i takie tam rzeczy. Ja nie mogę, ja z tobą zwariuję. Ty wszędzie się do mnie kleisz oprócz w przygodach. A nieważne, nieważne, czemu się do ciebie klei. Jesteś taka piękna. To odczep się ode mnie. Ale jesteśmy pet shopami obydwaj. Ja nie mogę, ale mi się jakoś nie rusza głowa.
Bo może jesteś starym pet shopem, znaczy e, jesteś pięknym pet shopem. Jestem z gazetki, to chyba na, raczej mi się nie rusza głowa. Ale z tyłu nie masz znaczka Little Pet Shop, tylko masz serce, które namalowała ci Kania. A ja mam tutaj Little Pet Shop, jestem oryginalnym pet shopem. Mhm, mhm, a pata, paty. Oh my god. Dobra, ja idę poczytać sobie książkę. Może chociaż czegoś się nowego dowiem. Ja też chcę się dowiedzieć czegoś nowego. Weź, wypompiaj. Nie. Ja tutaj będę siedzieć. Dobra, chodź, umyję cię. Dobra. Wy jak zwykle do mnie wchodzicie, kiedy ja robię kupę. Wybombiać. Nie, bo my przyszliśmy po wannę. Po co wam wanna? Przecież tu jest wanna. Ale my przyszliśmy po małą. Ale ty jesteś dziwny. No, dobra, idziemy. Zabieramy wannę. Wanna, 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 wanna. Ej! Nie przykrywaj mnie. Dobra, jedziemy. Du, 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 du. Syf w tym domu wszędzie jest. Ja tutaj nie wytrzymam. Syf wszędzie. Miotła się zepsuła. Jeszcze czego tutaj? Ach, walę to. Ej, Miętka, chodź tu, szybko. Co? No bo wiesz, co dzisiaj będziemy robić w nocy. Tak, to będziemy, to będziemy robić. To będzie mega śmieszne. Jeszcze na wizji. Mm. Mm. Dobra, wiecie co? Ja idę spać. Dobra, ja cię myję, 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 myję. Wskakuj. Niunia. Of course, seniorita. Dobra, klikamy guzik, żeby lała się woda. Mm, myju, myju, chlap, chlap. Co tu się dzieje? Widzisz, że wszędzie jest syf i nie można tu normalnie posprzątać, tylko jest wszędzie syf i kurz i w ogóle wszystko, co nie lubię.
Czego? Idź ty otwórz drzwi. Ale leń z niego. Ała! To w tą stronę, przepraszam. To tam. Listonosz! Dobra, proszę do skrzynki włożyć, bo ja nie mam czasu. Of course! Mech, dobra, zobaczmy, jakie tam są listy w naszej skrzynce. Ten listonosz w ogóle jest jakiś dziwny. Ale zobaczmy. Dobra, tu są jakieś rachunki, a tu... List od Majki! O nie, to tylko jedno znaczy. Rozrywamy to! Gdzie jest nóż? O, jest coś. Jest coś. Czy tutaj są noże? Jest nóż! Ale nie będziemy nim nic ciachać. Ja, nikogo nie będziemy nim ciachać. Spokojnie, widzowie. Spokojna wasza luszczochrana. Dobra, rozcinamy sobie, żebym ja najpierw to przeczytała, a nie ktoś, u kogo to wysłała, ta głupia Majka. Majka, bajka. Dobra, otwieramy. Ups. Dobra, czytamy. Drogi Pysiu, bardzo chciałabym, żebyś był moim chłopakiem, a po tej ostatniej, um, a po tym ostatnim wydarzeniu jestem bardzo zaskoczona, że Mysia mnie odepchnęła. Jak to, to mogło się wydarzyć? Majka. Nie oddam tego. Jestem obrażona. Jestem bardzo obrażona. I muszę z nim pogadać. Dum, dum. Ej, co ty mi robisz? Dlaczego Majka ci wysłała liściki? A skąd ja mam to wiedzieć?
Wieczorem. Dobra, to teraz czas to pokazać. Hi, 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 ha, hi, hi, ha. Idziemy do wyrka. Po cichu. O nie, Miętko, Miętuniu, Miętkuś. O, uspokój się. No dobra, cicho już bądź tam po cichu. Obróć się. Czego? Wiesz, co teraz będzie chciał. To czekajcie, musimy się ładnie. Musimy zrobić tą pozię coś zwykle. Um. Ti, ti, tim, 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 tim. Nie patrzcie, nie patrzcie, nie patrzcie! Nie patrzcie, nie patrzcie, nie patrzcie! Co to za dźwięki? Cho- dźwięki. Chodź, idziemy. Co tu się dzieje? Nic, nic, nic nie, nic się nie dzieje, nic, nic, nic się nie dzieje. Um, kompletnie się nic nie dzieje, wszystko jest pod kontrolą. Um, wcale nie, nie, nie chcieliśmy nic takiego zrobić. Zgaście w ogóle to światło, bo ja zaraz oślepnę. No. Dobra, trochę jednak zapalcie, no. O. I przestańcie włączać to głupie światło, bo ja już mam tylko dość. Um, co to miało znaczyć? Co to miało znaczyć, Miętka? Dobra, nie wnikam. Um, wyjdź już spać. Um, nic się tam nie stało. Tak, tak, tak. Nic się nie stało. Nic, nic, kompletnie. Dobra. My też już idźmy spać. Czemu to w ogóle są jakieś lekarstwa? Czemu? Mm, dobra, Pysio śpi sobie. A teraz najlepsza część, widzowie. O, ponieważ tej głupiej Majki tu nie było, ale zobaczcie najlepszą część w tym odcinku. <clears throat> Dobra, kładziemy się i uwaga, przewracamy się i... Czekajcie. Całujemy się. Znaczy ja go całuję, a nie on mnie. Czekajcie, musimy to poza. Buziaczki i buziaczeczki. Dobra, całujmy się. Gdzie ja idę? No, no i to my niby się zachowujemy dziwnie, a oni, a Mysia normalnie wydaje tam dźwięki, jakby dzieci tam robili. No, a więc takie tam były dzieci dziwne. Mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał. No i co? Bajo! Zium!